Dzień dobry, witam serdecznie, tu Hektary Off Grid TV, drodzy widzowie, witam w kolejnym materiale. Dzisiaj taka informacja na szybko. Wczoraj robiłem materiał odnośnie Gotionów 314, ale nie spodziewałem się, bo dzisiaj mi dostawca napisał, że niestety ostatnie 2000 sztuk na chwilę obecną są do zakupu, więc dla Was teraz szybka informacja, że możecie sobie zakupić takie Gotiony 314, to są 340, ale <laughs> nieistotne, one, te 314 wyglądają dokładnie tak samo, więc możecie kupić Gotion 314 z dostawą 2-3 dni za cenę $59 w przypadku zakupu 16 sztuk. Moi drodzy, to są ogniwa oceniane przez widzów bardzo dobrze, jedne z lepiej ocenianych, na pewno. Dlaczego? Ponieważ pojemność 314, ale realna pojemność to 330 chyba 3 mi nawet wyszło. Więc moi drodzy, to nie jest ogniwko byle jakie i macie przede wszystkim dostawę w 2-3 dni. Tu Wam pokażę, proszę bardzo. To są ogniwka właśnie Gotiony 314 konkretnie. Możecie to ocenić po terminalach. Jak widać, po terminalach są to ewidentnie Gotiony. I jak działają? Moi drodzy, wczoraj to pokazywałem, ale co tam szkodzi jeszcze raz pokazać. 0,008 V jest różnica w tym momencie między celami. Może też dlatego, ponieważ władowałem w nocy auto elektryczne i sami widzicie, mamy 55% naładowania, co no właśnie, tyle pochłonęło auto elektryczne. I widzicie, mamy cały czas bardzo elegancką różnicę między celami. Są to naprawdę fajne ogniwka, ja właśnie chciałem je mieć u siebie w magazynie. Tu co prawda mam Hithium, ale tutaj chciałem mieć właśnie Gotiony. No i słuchajcie, dostawa 2-3 dni, ostatnie 2000 sztuk. Dlaczego to jest tak, że te ogniwa tak pojawiają się i znikają? Po prostu, słuchajcie, dostawca szuka ogniw w dobrej cenie, gdzie może kupić. Nie zawsze jest tak, że można kupić ogniwa od ręki, bo są różni klienci, dużo więksi, dużo, dużo więksi. I to powoduje, że po prostu ogniwa dobre, dobrej jakości pojawiają się, no i wiadomo, jak są dobrej jakości i w dobrej cenie, to szybko znikają. Więc na chwilę obecną jest 2000 sztuk. Nie wiadomo, kiedy będzie następna partia. No a moim zdaniem istotne jest to, że słuchajcie, no idzie zima.
Idzie zima i jeśli chcecie sobie rozbudować magazyn energii, no to wrzesień jeszcze jest tym dobrym momentem, gdzie możecie naprawdę coś podziałać. Więc kupujecie sobie ogniwka, do tego obudowę z bezpiecznikiem. Też Wam zostawię link w komentarzu i w opisie. I moi drodzy, za 5000 macie magazyn energii w ciągu 2-3 dni. Nie wiem, czy znajdziecie, moi drodzy, lepszą ofertę. Tak to wygląda. Ładowanie, powiem Wam, już jest naprawdę dużo słabsze niż to było, załóżmy, w czerwcu. Nie, mimo wszystko oczywiście nie narzekam, no bo patrzcie, jest 1500 W ładowania i powiem Wam, to daje radę, daje radę. Tu mamy ile? Mamy 2100. Więc moi drodzy, ja już tutaj moim zdaniem na zimę jestem nieźle przygotowany, bo te 85 co mam, to już jest naprawdę nieźle. To już jest naprawdę nieźle, ale myślę, że nie powiedziałem ostatniego słowa. Tu mamy tylko 42 stopień naładowania. Ten się rozładowywuje najszybciej. Wiecie dlaczego? Ponieważ ja po prostu idę na oszczędność. Ja mam różnej grubości i długości przewody i to powoduje, że po prostu te magazyny się w różny sposób rozładowywują. Nie są to jakieś gigantyczne różnice moim zdaniem, dlatego zostawiam to, bo słuchajcie, no przewody też są drogie, więc wykorzystuję to, co mam. No tutaj też na przykład powinien być moim zdaniem 50 mm kwadrat. Mam 35, taki miałem, taki zamontowałem i stwierdziłem, że po prostu kolejne koszty na chwilę obecną mi są niepotrzebne, moi drodzy. Także do Was decyzja, czy po prostu chcecie się przygotować w miarę tanio na zimę, no bo 314 Gotiona są naprawdę przez widzów bardzo dobrze oceniane. Zdecydowana większość widzów mówi, że super ogniwka, że działają i śmigają idealnie. To są już, że tak powiem, komentarze widzów, a nie to, że sobie tutaj coś wymyśliłem. Oczywiście liszeny też są i to też z liszenami jest tak, że one teraz są jeszcze, ale oni mają tam jakąś partię. Udało im się dostać w niezłej cenie partię materiału, partię baterii w dobrej jakości i dlatego mamy taką ofertę. Nie zawsze taka oferta po prostu się trafi. No więc moi drodzy, kończąc, nie przedłużając, ogniwa GOTION 314 Ah, w Europie dostawa 2-3 dni, cena $59, ostatnie 2000 sztuk. Pośpieszcie się, bo jak nie, to będziecie musieli kupić inne. <laughs> Pozdrawiam Was serdecznie. Tu jest Offgrid. Cześć.